Cześć i witajcie w pierwszym odcinku serii gry The Sims, tak, nie, SimCity. Jest to nowa seria, no, kto by się spodziewał. Będziemy w nią grać. Też kto by się tego spodziewał. No i dobra, no to bez zbędnych ceregieli. Wprowadzenie. Tak. No, oczywiście przed chwilą w ogóle zainstalowałem grę, jestem bardzo ciekawy, jak ona wygląda. Jeśli słyszycie mój dziwny głos, to sorry, ale trochę mnie gardło boli. Nie mam pojęcia, jak w to się gra, więc nie wiem. Dobra. Witaj, Teuszma. Jesteś nowym burmistrzem Summer Shoals. Poprzedni burmistrz nie spisał się i musiał uciekać z miasta. Summer Shoals potrzebuje twojej pomocy. Kliknij OK, aby kontynuować. Zapoznajmy się z podstawami sterowania kamerą. Zbliż, by zobaczyć nowe miasto z bliska. Zastosuj oddalenie kółkiem myszy lub przyciskami plus i minus. Ładne miasto, co? Rozejrzyjmy się nieco. Kliknij prawy przycisk myszy i przeciągnij nią, by ruszać kamerą. No, trochę jak w The Sims 1. Oj, w Simsach. Miasto wygląda spokojnie, ale nie jest wolne od problemów. Przejdźmy do ratusza. Kliknij lewym przyciskiem myszy i przeciągnij nią, by obrócić kamerę. Drogi. Simowie potrzebują burmistrza, który ułatwi im życie. W ratuszu jest Sim, który potrzebuje twojej pomocy. Znajdź ratusz i kliknij dymek mowy. No dobra. Jest.
So, Ungi Lurpin Gel, Gumakrok E Nifra.
Jestem Ewa Tkacz, administrator miasta. Witaj w Summer Shoals. Naprawdę potrzebujemy twojej pomocy. Być może widzisz protestujących. Nasz ostatni burmistrz pozostawił miasto w fatalnym stanie. Mam nadzieję, że nas z tego wyciągniesz. Najpierw musimy się połączyć ze światem zewnętrznym. Jesteśmy odcięci. Nikt nie może się wprowadzić. Napraw naszą autostradę. Drogi kupuje się za pomocą menu drogi. No kto by się spodziewał. Dobra, drogami ciśnie się prądem, tak, tak. A, bo to się przyciąga. Jej! No, dobra. Świetnie. Simowie mogą wreszcie podróżować autostradą. Autostradą. Jezu, co się ze mną dzieje dzisiaj. Simowie będą mieszkać, pracować i robić zakupy w twoim mieście. Miasto nie może rosnąć bez Simów, a Simowie nie dostaną się do miasta bez drogi. Gdy miasto się rozrośnie, można kontrolować ruch drogowy i gęstość budynków, wybierając rodzaj budowanych dróg i ulepszając istniejące drogi. Ewa chce ci podziękować. Super.
Dobrze, burmistrzu. Każde miasto musi mieć połączenie z autostradą. Ciężarówki budowlane mogą teraz budować nowe domy, a mieszkańcy mogą się do nich wprowadzać. Po zasiedleniu nasi mieszkańcy będą mogli dojeżdżać autostradą do pracy w Lucky Shores. Dzięki. Masz już połączenie z autostradą, więc zwiększył się popyt na domy w mieście. Simowie chcą tu zamieszkać. Dobra, nie będę wam wszystkiego czytał, bo już mnie naprawdę denerwuje to, że co chwila się mylę. Czasami mieszkańcy proszą o pomoc, dymki mowy... Bla, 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 dobra, super. Witaj, burmistrzu. Tworząc strefy mieszkaniowe, decydujesz, gdzie Simowie mogą budować domy. Simowie będą sami budować domy i przeprowadzać się do nowych stref mieszkaniowych. Czy możesz utworzyć więcej terenów mieszkaniowych? Mój brat Albin chce się tu wprowadzić, ale nie chce, by mieszkał ze mną. Okej, strefy mieszkaniowe. Wyznaczamy strefy mieszkaniowe. Niech to będzie jakoś fajnie wyglądało. Tutaj zrobimy. No to się robi tak. Przeciąga się. Tyle. Oto jedzie ciężarówka budowlana, aby zbudować nowe domy dla niezamożnych. Lepsze okolice przyciągają zamożniejszych simów. Gdy skończysz oglądać, kliknij przycisk OK. Czekajmy chwilę. Jej, jesteśmy bogaci. Sorry za nieogar, ale mi się wydaje, że skoro w Simsach mieć tyle, to naprawdę jest nieźle. To zależy w których. Bo w SimCity może nie. Ale w The Sims, w serii The Sims to jest naprawdę dużo. Okej. Jej. Pamiętaj, aby Simowie sprowadzali się do miasta, musisz połączyć się z autostradą i utworzyć strefy mieszkaniowe. W sumie to nie takie trudne. Simowie czasem dzielą się myślami z burmistrzem. Dzięki temu dowiesz się, jak ich zdaniem radzisz sobie z zarządzaniem miastem. Burmistrz Teusz ma naprawdę porządkuje to miejsce. Jej. Wprowadzają się do Summer Shores, ale nie chcą mieszkać przy czymś takim. Co to jest? Niwelacja. A, rumowisko zmniejsza wartość terenu mieszkaniowego, a do tego stanowi zagrożenie pożarowe. A, czyli mamy wyburzyć to.
Jej. Ładnie. Okej. No i proszę, sprawy wyglądają już lepiej. Ekipy budowlane wzniosą sklepy w tym miejscu i wartość gruntów wzrośnie. Ekran populacja. Liczba mieszkańców wzrosła. Ten ekran ułatwia śledzenie rozwoju miasta i ogólnej zamożności. Pewien dyrektor fabryki chce porozmawiać o stworzeniu miejsc pracy w Summer Shores. Kliknij dymek mowy, by z nim porozmawiać. Czołem, burmistrzu, to fabryka, to moja duma i chluba. Jasne, zanieczyszcza środowisko, ale tworzymy miejsca pracy. Nowi mieszkańcy w mieście to nowi pracownicy, więc miastu trzeba nowych miejsc pracy. Mieszkańcy nie będą chcieli mieszkać obok fabryk, ale wciąż jest mnóstwo miejsca na zakłady przemysłowe. Utwórz strefy pod dodatkowe budynki mieszkaniowe i komercyjne. Komercja. Powiało komercją. To. Dobra. Miejsca pracy robimy. Tyle. Pamiętaj, utwórz strefy przemysłowe, by przyciągnąć fabryki. Fabryki obniżają wartość gruntu, ale przemysł wytwarza towary i sprawia, że miasto rośnie. W strefach komercyjnych simowie robią zakupy i pracują. Wybierz niebieskie narzędzie strefy komercyjnej. Zawaliło komercją. To było proste. No. Pamiętaj o utworzeniu stref komercyjnych. Przyciągaj sklepy, mieszkańcy wydają w sklepach zarobione pieniądze i to ich uszczęśliwia. No w sumie. Kontrola O. Nie trzeba czekać cały dzień na rozwój firm, to ty sterujesz czasem. Ła, szybko co? Przydaje się do szybkiego rozbudowywania miasta. A teraz zwolnijmy. A potem kliknij jeszcze raz, aby wrócić do szybkości lamy. Masz już więcej otwartych firm, więc spójrzmy na skarbiec. Tutaj widać, ile simoleonów możesz wydać w tej chwili. Tutaj widać przychody miasta. Dobra, nie chcę mi się tego czytać. Simowie wprowadzają się i otwierają firmy, więc przychody miasta powinny rosnąć. Zerknijmy na księgi miasta. Tu można sprawdzić wszystkie przychody i wydatki. Utrzymuj przychody i wyższe niż wydatki, by nie popaść w deficyt. Podatki. No dobra, niech już będzie, zmniejszymy. Wszyscy narzekający na wysokie podatki mają teraz jedno zmartwienie. Mniej.
Ewa cały dzień chrząka, może tylko chce jej się pić, ale lepiej sprawdzić, o co chodzi.
Edel, Ziwabu.
Mieliśmy wiele ciśnień, ale kilka miesięcy temu zniszczyła ją burza. Miastu zaczyna brakować wody, ale nie podoba im się koncepcja budowy kolejnej wieży ciśnień. Mamy rozwiązanie. Lucky Shores, wielkie miasto na zachodzie, ma mnóstwo wody. Przejdź do regionu i zawrzyj umowę z Lucky Shores. A ja wiem, gdzie było Shores. To było Starlight Shores The Sims 3. To był chyba pakiet z... O nie pakiet, tylko... Wow. To był... To było miasto z dodatku bodajże. Zostań gwiazdą, tak. Dobra. To jest twoje miasto. Dobra, w regionie może rządzić inny burmistrz, albo wszystkie mogą mieć jednego burmistrza, super. Każdy region ma lokację wielkiego dzieła, a kilka miast w tym regionie może współpracować nad wielkim projektem, z którego będzie mógł korzystać cały region. Taki port lotniczy sprowadzi mnóstwo turystów. Tam w oddali widać Lucky Shores, najbliższe duże miasto. Jego burmistrz Chet Keno wyspecjalizował Lucky Shores w hazardzie. To miasto aż kipi od turystów. Lucky Shores ma znacznie więcej wody, niż potrzebuje. Kupmy jej trochę. Kliknij przycisk woda. Tu możesz zarządzać dotyczącymi wody umowami z sąsiadami. Kupmy wodę od Lucky Shores. Mam nadzieję, że to nie jest drogo. Dobrze, teraz kupujemy niezbędną wodę od Lucky Shores. W miarę wzrostu zapotrzebowania będziemy automatycznie kupować tyle wody, ile nam trzeba, dopóki Lucky Shores zdoła ją dostarczyć. Sąsiednie miasta mogą sobie nawzajem sprzedawać lub darowywać zasoby oraz usługi. To chyba tyle. Wracajmy do Summer Shores. Widok miasta. Płynie pod drogami. Woda jest niezbędna miastom. Bez wody zamykane są również firmy, a symowie się wyprowadzają. Dobra. Nie macie prądu.
Wazim Yurtsim Mustache Bo Favu. Fizip Nargin and Dunsel.
Wyłączył z oszczędności dostawy węgla. To był debil. Węgiel się skończył i elektrownia została zamknięta. Masz już połączenie z autostradą, więc musisz tylko włączyć dostawy węgla i możemy zacząć kupować węgiel na rynku globalnym. To jest moja elektrownia.
Dobra. I proszę, nadjeżdża ciężarówka z dostawą węgla do naszej elektrowni. Gdy dojedzie, elektrownia zacznie zaopatrywać miasto w prąd. Może grafika nie jest zbyt ładna, ale za to mi się podoba taki szczegół, jak załóżmy, że tylko jadą na zielonych światłach. Mamy już prąd, płacimy za dostawę węgla, ale miasto musi mieć prąd. Prąd to żółte przy drogach. Miasta bez prądu przestają działać i simowie opuszczają. Pamiętaj zatem, by postawić elektrownię albo kupić prąd od sąsiadów z regionu. Nie ma to jak kupić prąd. Dobra. My już mamy światło, ale teraz Ewa martwi się przestępczością. Porozmawiaj z nią, ale z kim? Z przestępczością? A nie z Ewą. Podoba mi się. SimCity. Myślałem, że nigdy nie będę grał w SimCity. A mi się całkiem podoba.
At Rest McFlutie.
Burmistrzu, tonę w skargach. Musieliśmy zamknąć posterunek policji, by zaoszczędzić trochę. To są debile. Moim zdaniem przyjeżdżają z Lucky Shores, ale takie spekulacje są wyrwane z kontekstu. Najlepiej będzie otworzyć ten posterunek policji. Jak można zamknąć posterunek policji z powodu oszczędności? Dobra. Czekać teraz tylko na jakiś żywioł. Właśnie dokonywane jest przestępstwo. To skoro ja to widzę... Dobra, nieważne. Ale jaka fajna nuta. Niewykształceni simowie bez pracy mogą skłonić się ku przestępczości. Zaczyna się od prostych kradzieży w sklepach, a w razie bezkarności rozwija w gorsze rodzaje przestępstw. Dorwać łobuzów. Policja reaguje na przestępstwa w toku i patroluje okolice posterunku, by pilnować przestępców. Coś cuchnie. Aha, pewnie wyłączyli... Zgaduję, że wyłączyli śmieciarki, żeby nie jeździły, bo są oszczędności. Spoko. No to się dziwiłem. Zadzwoniłam do burmistrza Keno i chyba go przekonałam, by wysłał ciężarówkę. Nie mamy pełnej obsługi, ale śmieciarka od czasu do czasu powinna wystarczyć. Sprawdź lepiej, czy przyjedzie.
Tak jest, sąsiadujące miasta mogą udostępniać systemowe usługi miejskie, takie jak ochrona przeciwpożarowa, służba zdrowia, ściąganie przestępczości i utylizacja śmieci. Wybierz śmieciarkę. Śledzimy. Kliknij przycisk menu śmieci. Tak, tutaj widać, że Lucky Shores wywozi nasze śmieci. Miasto mogło dodatkowo dorobić, świadcząc usługi innym miastom. Dzięki pomocy Lucky Shores nie potrzebujemy własnego wysypiska śmieci. Co rano zjawi się u nas jedna z ich śmieciarek, by wywieźć śmieci. Co rano? Dziwne. Powietrze nadal przesyca odór. Trzeba pogadać o tym z Ewą. Zanieczyszczenia.
Itzabek Zuria Garbi Minahesh Metsidvik Uhunu.
Ścieki po prostu gromadzą się w rurach pod drogami. Jeśli gdzieś się nie zostaną odprowadzone, zaczną wylewać się ludziom na podwórka. Potrzebujemy rury odpływowej ścieków, ale nie mamy kasy. Nie, dobra. Nie najczystsze to rozwiązanie, ale musimy gdzieś odprowadzić ścieki. Zróbmy jak najszybciej rurę odpływową ścieków. M. Kliknij przycisk mapa. Zanieczyszczenie ziemi. Dobra. A, tutaj. Rura odpływowa ścieków powoduje to zanieczyszczenie ziemi. To obniża wartości gruntów w pobliżu zanieczyszczenia i zniechęca zamożnych simów do przeprowadzki w te okolice. Zamknijmy mapę danych. Pożar. Ojej, potrzebny jest burmistrz. Kliknij dymek mowy, aby sprawdzić, czy możesz pomóc. Pomocy z domu sąsiada wali dym. Chyba się pali. Aha, chyba. Potrzebujemy jednostki straży pożarnej. Ale nie mamy straży pożarnej, bo musieliśmy oszczędzać. Kliknij, by wybrać jednostkę straży pożarnej. Tak, i teraz godzina. Trzeba by ją dobrze ustawić. Nieważne, że tam się pali. Nie, dobra. Wow, szybko się buduje. To świetne miejsce. Gdy tylko jednostka straży pożarnej zostanie obsadzona, strażacy wskoczył do wozu i ruszą do gaszenia pożarów. Dobra, zobaczmy to. Który to? Luty. Wow, pełne mocy. Okej, to jest zarąbiste.
Cie. Budynki przemysłowe opuszczone lub zrujnowane oraz nagromadzone śmieci zwiększają zagrożenie pożarem. Jednostki straży pożarnej nie tylko gaszą pożary, ale pomagają też unikać przyczyn pożarów. Protestujących jest jakby coraz mniej, ale część z nich krzyczy teraz coś o szkołach. Uch. Dobra robota z tym pożarem, burmistrzu. Mamy nowy problem do rozwiązania. Niektórzy rodzice martwią się. Nasze szkoły są przepełnione. Nie damy rady kształcić wszystkich dzieci bez dodatkowych sal szkolnych. Jeśli nie będziemy kształcić mieszkańców nasz miejscowy przemysł utkwi w wiekach ciemnoty. Poślijmy dzieci do szkół. Biedne dzieci. Ta sala szkolna zwiększy liczbę miejsc w szkole. Zwiększy też zatrudnienie, ale nowe miejsca pracy to dobra sprawa. O. Coś jeszcze? Nie. Dzieci mieszkające w każdym domu mogą pójść do podstawówek, by ukończyć podstawy wykształcenia. Zadbaj o liczbę miejsc w szkołach wystarczającą do kształcenia wszystkich uczniów w mieście. Wszyscy Simowie mają własne domy, chodzą do pracy i starają się być szczęśliwi. Możesz kliknąć każdego Sima, by sprawdzić, co robi. Hehehehe, jej. Ulepszenia naprawdę zmieniły to miasto. Sprawdźmy poziom szczęścia. Administracja. Wow, nie idealnie, ale z pewnością znacznie lepiej niż przedtem. Simowie są teraz szczęśliwi, mając podstawowe obiekty użyteczności publicznej i służby miejskie. Szczęśliwi Simowie zostają w mieście, by pracować i płacić podatki. Średnio zamożni Simowie i zamożni Simowie wyjeżdżają z miasta, jeśli są nieszczęśliwi. Zamknijmy już mapę szczęścia. W menu gry SimCity znajdziesz także ikony informacyjne. Przesuń kursor myszy nad ikonę i. O, dobra. Nie chcę mi się tego czytać. Możecie sobie zrobić stop. Dojeżdżający pracownicy. Zdaje się, że większość protestujących poszła już sobie. Jej. Ewa ma jeszcze jedną prośbę. Czego chcesz, kobieto?
Choco Loomis.
Miasto Lucky Shores było dobre dla miasta Summer Shores. Wielu naszych współpracowników dojeżdża do Lucky Shores, by pracować w kasynach. Lucky Shores to kipiące życiem miasto hazardu. Pojedź tam lepiej i sprawdź, gdzie dojeżdżają nasi pracownicy. Uhu. Sprawdźmy. Ilu?
Duża strzałka pokazuje kierunek jazdy naszych pracowników dojeżdżających do Lucky Shores. Zwiedźmy Lucky Shores i zobaczmy, jak burmistrz Shed Keno zaplanował swoje miasto. Kliknijmy. Odwiedźmy. Lucky Shores. Metal, plastik lub stop odzyskany w centrum recyklingu można użyć do produkcji elektroniki lub wysłać na plac budowy wielkiego dzieła. Zbudujemy sobie wieżę Eiffla. Oj, wieżę Eiffla. Miłe miasto, co? Lucky Shores to atrakcja turystyczna. Mają tu pasaż kasyn... Oj, no. Mają tu pasaż kasyn wzdłuż klifów, wysoko położone hotele i świetną komunikację publiczną. Rozejrzyj się, nie ma pośpiechu. Burmistrz Keno uczynił Lucky Shores miastem hazardu. Wyspecjalizowane miasta mogą skupić się na ulepszeniach, by wspomóc region. Każdy burmistrz może wybrać specjalizację korzystną dla miasta i regionu. Rozejrzyj się po mieście Lucky Shores. Ładnie tu. No, fajnie. O, ładnie. Mi się bardzo podoba. Zobaczmy, co to jest. No, to są pewnie energiozbieratory. Dobra. Nie gapmy się jak turyści. Lepiej porozmawiajmy z... Zaraz, co to jest na niebie? What the hell? What? What? Coś tu się dzieje. Okej. To było dziwne. What the f... O, się przestraszyłem. O! Lepiej wyjdźmy stąd, tak. Spadamy stamtąd.
Mało brakowało. Porozmawiaj z Ewą i kliknij dymek umowy. To okropne, co się stało w Lucky Shores, burmistrzu.
Koshnate Rebu Perch Wegu Farnish Wegweg.
Mam nadzieję, że straty nie były znaczne.
Zippo Glish.
Wysłałam wóz strażacki, gdy tylko się dowiedziałam. A co mnie to obchodzi? Świetnie ci poszło z przywróceniem świetności miasta. Dobrze się z tobą pracuje, ale już teraz poradzę sobie sama. Mhm, jasne. Lepiej zacznij w nowym regionie i zbuduj własne miasto od zera. Dobrze, scenariusz wprowadzający SimCity został ukończony i Summer Shores jest już miejscem zdatnym do życia. Teraz czas zająć się nowym miastem. Powodzenia. No i tak. I to by był koniec już pierwszego odcinka. Oj. Będę kichał? Nie, dobra, nie będę kichał. <laughs> Okej, to było dziwne. No to słuchajcie, to by był już koniec pierwszego odcinka. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeszcze... No, dzisiaj na pewno będzie już, tak mi się wydaje. Powinien już być. Mam nadzieję, że nie był odcinek nudny. Staram się, bo mój torchlight, jak sam go oglądam, jest okropnie nudny. Także wielkie wam za to sorry. Ale te odcinki SimCity mam nadzieję, że nie będzie nudne. Tak jak mówiłem, mam w planach serię z Remember Me, The Sims 3, Torchlight. Torchlight będzie skończony do... Będzie sezon pierwszy, w którym ukończę wszystko w Esterskiej Enklawie. I później następnie go ukończę. No więc... O, spoko. Dobra. No więc to by było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.